Po powrocie dr Raven zakonserwował kilka pająków w alkoholu. Teraz zbada je, by określić, czy należą do nieznanego gatunku. Ptasznik z lasów tropikalnych wygląda nader charakterystycznie. Najwięcej informacji zawierają jednak jego odnóża.
The fourth legs are much thicker.
Czwarta para odnóży jest grubsza.
From a leg you can just about learn anything you like about a lot of spiders because there's a lot of information on the legs.
Odnóża pająków stanowią doskonały obiekt badań. To na ich podstawie określa się zróżnicowanie gatunkowe.
That's different.
Coś nowego.
It's got a third claw.
Trzeci pazur. Dodatkowy pazur to coś niezwykłego.
What's going on between the chelicerae?
Jednak haki jadowe kryją coś jeszcze bardziej charakterystycznego. Coś, co dr Raven widział zaledwie kilka razy w ciągu swojej 20-letniej kariery.
This is new.
Małą kępkę czarnych kolców pomiędzy hakami.
It's got intercheliceraral spines.
To coś nowego.
Yep, this is new.
Ma kolce pomiędzy hakami.
Okay, let's go ahead.
Obejrzyjmy go dokładniej.
This is clearly a new species. It's really exciting because it's got characters that merge the problems of the separation of two genera.
To z pewnością nieznany gatunek. Jestem bardzo podekscytowany. Ten pająk wykazuje cechy dwóch różnych gatunków.
So it's not just simply another new species, it's something that may actually compromise two genera and the boundaries that we've set for these artificial little groups.
To nie jest po prostu coś nowego. To zwierzę łączące w sobie cechy dwóch innych, rodzaj łącznika pomiędzy gatunkami. Nowy gatunek ptasznika potrzebuje nazwy. Rozpoczyna się najtrudniejszy etap badań doktora Ravena. Wszystkie części ciała pająka muszą zostać wyodrębnione, oczyszczone i zbadane pod mikroskopem elektronowym. Następnie trafiają do napylarki próżniowej, gdzie pokrywane są cieniutką warstewką złota. Przy 50-tysięcznym powiększeniu maleńkie włoski wyglądają jak gigantyczne pnie drzew.
When you put the specimen into the scanning electron microscope, your whole concept of the animal changes dramatically.
Kiedy ogląda się obiekt pod mikroskopem elektronowym, zmianie ulega cała koncepcja postrzegania zwierzęcia.
You are in the substructure, you're in a different world altogether.
Dociera się do podstruktur zupełnie innego świata. Widzi się włoski na włoskach, a czasem nawet żyjące tam bakterie.
We can see hairs within hairs within hairs. Even in some cases you can see bacteria stuck on the cuticle.
Kształt włosków określa ich rolę, determinując, czy służą do filtrowania żywności, czy do ustalania temperatury. Badania pozwalają doktorowi Ravenowi odkryć cechy, które potem pomogą mu określić drzewo genealogiczne pająka. Innym członkiem zespołu badawczego jest biolog Marta Janes, specjalizująca się w ptasznikach zamieszkujących jej rodzinny Meksyk.
Co kilka miesięcy do muzeum dociera kolejna paczka pająków czekających na swoją nazwę. Jednak z reguły Marta pracuje z żywymi zwierzętami. Przywiozła z Meksyku kilkaset pająków. Są one tak cenne, że miejsce ich ukrycia pozostaje tajemnicą.
I can see myself working with tarantulas for many, many years.
Będę zajmowała się ptasznikami jeszcze przez wiele lat.
There's still lots of questions to answer.
Zostało tak wiele pytań bez odpowiedzi. Wiele z pająków Marty przeszło istną gehennę. Część skonfiskowano nielegalnym handlarzom aż na terenie Niemiec. Teraz też grozi im niebezpieczeństwo.
The location is kept secret because the whole genus Brachypelma is the only tarantula, the only spider actually that is protected.
Ukrywamy je, ponieważ prawnej ochronie podlega cały rodzaj Brachypelma. To bardzo cenna kolekcja. Mamy tu osobniki dorosłe oraz młode.
They are very valuable collection because we got here adults and also spiderlings.
Wielu ludzi chciałoby je zdobyć, oczywiście w celach handlowych.
So it can be very attractive for people that trade with them to break in and to take the spiders out and selling them as pets.
I raczej nie zawahaliby się przed włamaniem. W latach 70. piękno oraz łagodne usposobienie ptaszników z rodzaju Brachypelma sprawiły, że na ich punkcie oszalał prawie cały świat. W rezultacie pająki te znalazły się wkrótce na granicy wyginięcia. Dziś są gatunkiem chronionym, ale meksykańskie doświadczenia wciąż powinny stanowić ostrzeżenie.
Populations are actually decreasing because of the habitat degradation and also because illegal trafficking.
Populacje pająków maleją z powodu degradacji środowiska oraz nielegalnego handlu.
So that's actually one of the biggest problems around the world.
To spory problem. Czym zająć się najpierw?
That's what do you do first?
Badaniem nowego, zagrożonego gatunku?
Do a study to know whether the species is in danger?
A może raczej najpierw go ochrońmy, a potem badajmy?
Or do you really first protect the species straight away and then do the studies?
Osobiście opowiadam się za tym drugim rozwiązaniem.
In my opinion, you need to protect the species and then you do the studies.
W niektórych krajach ptaszniki uznaje się za przysmak. W Kambodży najbardziej poszukiwane są świeże. Kończą na patelni, doprawione odrobiną soli i czosnku. Nie jest to jednak jedzenie biedaków. W Kambodży ptaszniki to naprawdę wielki biznes. 4000 właśnie dotarły do wioski Skłon. Zebrane z lasu i brutalnie pozbawione haków jadowych, jeszcze żywe trafiają na targ. Dla wielu rodzin ich sprzedaż to jedyne źródło dochodu. Dlatego też konkurencja jest bardzo duża. Sprzedane w godzinę pająki szybko pojawiają się na straganach. Marynowane w winie ryżowym służą jako tradycyjne lekarstwo na bóle pleców i bezsenność. Najczęściej jednak kończą na półmiskach.
Skłon, nazywane wioską pająków, słynie ze swoich włochatych specjałów. Wciąż gorące pająki można także zamówić z dostawą. Ludzie przyjeżdżają tu aż z odległej o 90 km stolicy kraju Phnom Penh, by spróbować chrupiących przysmaków za 10 centów za sztukę. Prawdziwi smakosze jedzą rękami. Odnóża muszą być chrupiące, a bogate w białko odwłoki wciąż soczyste. Dla obcokrajowca to dość szokujące, ale tutaj pająki zjada się od wielu setek lat. Pytanie tylko, na jak długo starczy tych włochatych przekąsek?